Hej, hej, witam Was wszystkich serdecznie, Tyrril z tej strony. W dzisiejszym filmie dowiecie się, jak w szybki sposób założyć akwarium, w którym będzie taki oto trawniczek. Teraz muszę Wam wyjaśnić to, co wcześniej powiedziałem, bo chodziło mi dosłownie o to, co powiedziałem. Czyli zbiornik tego typu został w szybki sposób założony. Inną kwestią jest już doczekanie się tego, żeby on wyglądał tak, jak teraz tutaj go widzicie. Akwarium zostało wystartowane metodą suchego startu. Zbiorniki takie z reguły startuje się szybciej. Nie ma tutaj żadnego scape'u, nie ma tutaj nic, żadnych dekoracji, nie trzeba było tutaj nad tym się głowić. Po prostu została usypana górka substratu. Z przodu jest go mniej, około jednego centymetra, a z tyłu jakieś cztery pięć centymetrów. Dzięki temu mamy takie lekkie zbocze, co daje nam głębię dodatkową w zbiorniku. Głębię dodatkową w akwarium. Na to zostały położone sadzonki rośliny, sadzonki akurat w tym przypadku Monte Carlo. W niektórych miejscach po prostu ją położyłem. W niektórych miejscach została posadzona, no i z czasem się ładnie w ten sposób rozrosła. Monte Carlo ma to do siebie, że jest taką rośliną, że no, ja moi, z mojego doświadczenia rośnie mi praktycznie zawsze w tego typu zbiornikach jak chwast, w zbiornikach z suchym startem. Nie ma z nim praktycznie nigdy żadnego problemu. Miałem w niektórych przypadkach, ale to naprawdę jest tak sporadyczne, że można powiedzieć, że, że nie ma tego problemu. Zbiornik został założony tą metodą suchego startu. Po założeniu, po nasypaniu substratu, po posadzeniu sadzonek, wszystko zostało dobrze zroszone, no i całość została nakryta przeźroczystą folią. Nad akwarium na początku, już nie pamiętam, świeciło albo piętnaście watów, albo też dziesięć watów z tych chińskich lampek. Ta dziesięciowatowa lampka chińska na pewno ma mniej lumenów, jeżeli jak lampki jakiegokolwiek producenta, także no nie wiem, jak tutaj ją przeliczyć. No w każdym razie zostawmy już te dziesięć litrów, dziesięć watów. Świeciła nad tym zbiornikiem. Zbiornik dość długo zarastał, bo stał dwa albo trzy miesiące, już dobrze nie pamiętam, zakryty. Następnie go zalałem. No i tak jak widzicie, pływają tutaj gupiki na rybek endlerka. Na rybek myślę, że tutaj może być, to jest akwarium czternastolitrowe. W momencie, kiedy rybki już podrosną, to je przeławiam i wrzucam do zbiorników innych. Akurat mam, tak jak wiecie, tą możliwość, że po prostu mogę tutaj trzymać na rybek, a gdzieś indziej po prostu większe rybki. Nad tym zbiornikiem praktycznie przez cały czas świeciła albo ta lampka dziesięć, albo piętnastowatowa. Czasami je zmieniałem.
I trawnik przez większość czasu nie było z nim problemu. Oczywiście sporadycznie się pojawiały. Tutaj nie ma ziemi ogrodowej, tylko jest substrat, także no troszeczkę inaczej to się zachowuje. Musiałem od czasu do czasu dolać troszeczkę nawozu, bo widziałem, że pojawiają się braki, albo po prostu zaczęło wszystko zarastać glonem. No to w momencie, kiedy wszystko zarastało glonem, no to wtedy zlewałem, wyławiałem wszystkie życie, które tutaj się znajduje, zlewałem z tego wodę i pozostawiałem wszystko z powrotem, tak jakbym chciał suchym startem to startować, do momentu, aż widziałem, że te glony zaczynają ustępować, do momentu, kiedy widziałem, że te rośliny, które tutaj są, zaczynają odżywać z powrotem, no to wtedy wiedziałem, że mogę z powrotem wszystko zalać. Jak już zalałem, no to z reguły znowuż przez jakiś czas był spokój. W ten sposób wiem, że bez problemu Monte Carlo, tak jak mówiłem, u Was sobie da radę. Jeżeli chcecie jeszcze, to również bez problemu spodoba, spróbować u siebie zasadzić Eleocharisa, bądź też Echinodorusa, czy też Sagitarię. Tylko te rośliny troszeczkę dłużej potrzebują czasu na to, żeby wystartować, ale jak już wystartują, to już też wszystko później z czasem ładnie idzie. No i chyba to by było na tyle dzisiaj. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zadajcie je w komentarzach. Jak zwykle postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Jeżeli jesteście nowi na tym kanale, pozostawcie suba. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Hej! W najlepszym momencie w zbiorniku trawnik miał około pięć do siedmiu centymetrów. Super to wyglądało, bardzo mi się całość podobała, no ale niestety przez to, że nie przycinałem tej całości, że to doprowadziłem do tego, że było tego tak dużo, no to roślinki, które były na samym dole, zaczynały gnić. W momencie, kiedy podgniło ich na tyle dużo, a góra była zbita w taką masę, jak widzicie, no to całość się oderwała od podłoża. No i w chwili obecnej jest jak jest, musiałem dociążyć wszystko poprzez wrzucenia, narzucenie trochę kamieni na górę. No z czasem na pewno te rośliny, które tam straciły te korzenie, podgniły, się ukorzenią na nowo i powiąże się ten trawnik z podłożem. Ale na chwilę obecną widać w niektórych miejscach po prostu takie nieładne kamienie. Akwarium i tak już jest do likwidacji, bo mam inny pomysł dla tego zbiornika, także może tak być.